Dzień dobry kochani, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy piękną sobotę. Jest ze mną mój brat
Cześć.
Antek. Tak, parę odcinków już razem nagrywaliśmy, dlatego dzisiaj nagramy kolejny odcinek.
Mhm.
Jeżeli odcinek wam się spodoba, taki trochę nietypowy, to zostawcie łapkę do góry, subskrypcję. No a dzisiaj zrobimy sobie Bra- Brothers, tak? Czyli będę ogólnie zadawał y, pytania y, i mm, jeżeli na przykład ja to bardziej robię, to pokażemy literę J. Gównianie to widać. J. A jak Antek to A.
A.
Wiem, że trochę nie, nieprzyjemnie to wygląda. Musisz wysoko i blisko pokazywać, tak o. Na przykład, dobra. Polecam zasubskrybować kanał, zostawić łapkę do góry, oboje jesteśmy chorzy, także super, polecam. A jeszcze się uśmiechniemy. Uśmiechniemy się. Żeby było zdjęcie na miniaturkę, wiecie. Teraz nie, żadnej miny nie rób.
Czemu?
No bo robimy zdjęcie na miniaturkę. Dobra. Kto jest brzydszy? Pokazujesz na odwrót, klocku.
Sam. Sam na siebie.
No, to prawda, jesteś brzydszy. Kto jest większym bałaganiarzem? Kto ma większy syf?
Je.
Jezus Maria, <laughs> jakie tu są... Antek, ty masz większy syf.
Ty długi.
Nieprawda.
Prawda?
Ale jestem chory, Boże, to mogę mieć syf. Ty masz większy syf, Gamoniu.
Eee, według mnie ty.
Masz większy syf. Ty widziałeś swoje zabawki, człowieku?
A według, a według mnie ty.
Nieprawda. No dobrze, no. Jeżeli tak uważasz.
Według mnie ty, według mnie...
Masz jakieś pytanie?
Yy, nie.
Kto więcej potrafi? Haha. I ja więcej potrafię. Ale ty masz te, też pokazywać, a nie, że ty sobie wybierasz po mnie.
No.
Ty masz, mamy w tym, tym samym czasie pokazać.
Aha.
No właśnie, co ty sobie myślisz? Jakie pytanie może być kolejne?
Nie wiem.
Kto ma lepszy gust? O, no widzisz, bo ty nie masz gustu, jesteś bezguściem. A ja nie mam pytań, bo nie zapisałem sobie tych pytań, więc może być trochę ciężko.
Ciężej.
Kto ma więcej pieniędzy? No co, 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 co ty robisz?
Ej, no, to by...
Czemu ty pokazujesz tak jak ja? Co sobie wybierasz?
Uj.
Bez kitu, ja mam zero pieniędzy, a ty masz ile?
No, ja mam trzydzieści i nie mam już prawie na tego, na to, co zbieram. W sumie to...
Jezu, ale nikt nie wie, na co zbierasz, więc może się pochwalisz tutaj.
Na zabawkę zbieram.
Boże. Wow, niesamowite. Ja mam zero pieniędzy, bo wszystko wydaję od razu w jeden dzień, ja nie potrafię zbierać pieniędzy.
Więc trochę, trochę dupa. Kto jest grubszy?
No niestety.
No, chyba sobie żart robisz. I no, to jest po pierwsze przykre. Ja, to są mięśnie.
No wiem.
To są mięśnie. To są mięśnie.
Bardziej cycki.
Nieprawda, to, to, to są mięśnie. To jest sześciopak.
<laughs> Nie masz sześciopaku.
Gam, to jest... Ma, mam sześciopak.
Nie, nie ćwiczysz.
Ćwiczę. Na W F-ie zawsze ćwiczę. <laughs> Jest sala w remoncie. Dobra. Kolejne pytanie. Masz jakiś pomysł na kolejne pytanie? Dobra, nie kaszlij. Nie kaszl, tak.
Yy, no nie zbyt.
Kto ma więcej fajnych rzeczy? No, odwrót pokazałeś ty. Ja mam więcej fajnych rzeczy, prawda? Ty masz
Mhm.
zabawki.
Tylko.
No właśnie. Masz tablet jeszcze.
No. A ty nie masz.
No i co? Popłaczesz się?
Nie.
Zbieram na tablet. Tak, zbieram na tablet, ale nie potrafię zbierać, dlatego nie uzbieram na tablet. Chciałby mi ktoś oddać tablet. Jak chce ktoś oddać tablet, to może mi napisać na Messengerze, albo na Instagramie, albo na Twitterze, albo gdziekolwiek. <laughs> Ja chętnie przyjmę tablet. Chętnie bym chciał tablet, tak? Albo jak chce mi ktoś kupić, może. Oczywiście żartuję, to jest żart, prawda? Eee. Na razie się zgadzamy chyba, nie? Mamy podobne odpowiedzi.
Mhm.
Jezu, przepraszam was, kochani, za ten kaszel. Kto jest bardziej odpowiedzialny? To też jest i jak coś.
I gdzie?
Ja jestem bardziej odpowiedzialny, bo po pierwsze jestem starszy.
No wiadomo.
Po drugie, jestem bardzo odpowiedzialną osobą ze mną. Ja mogę być opiekunką dla dzieci. Naprawdę. Tu już bez żartów.
Jesteś tylko o osiem ode mnie lat starszy.
O siedem matematyku.
Siedem. A nie masz piętnastu.
Tak. No mam.
No.
Dobrze, uspokój się już. Dobrze, dobra, tak mi jest wygodnie siedzieć, ale tak nieładnie jest dla was. No kurczę, nie, nie mogę usiąść wygodnie, tak jak ja bym chciał, żeby usiąść. Zasłania Antka trochę, nie?
Jezus. No.
Dobrze. Kto ogląda lepsze filmy? Oczywiście, że ja.
Nie ma prawie żadnego filmu.
Ty, nieprawda, ty oglądasz jakieś shortsy. A ja oglądam tutaj No nie, ale no TikToki, no to nie wybierasz sobie, ale ty oglądasz...
TikToki.
Nie bez kitu, do shortsów też nie wybierasz, ale ty oglądasz takie główne jakieś, takie...
No wiem.
Wojana.
Nie, bo ja na życiu nie, nie będę oglądać
Ale oglądasz takie jakieś główne, a ja oglądam tutaj yy, pra prawdziwe rasowe filmy.
fajnych rzeczy.
Ja tutaj jestem yy, kibicem Twoje pięć minut.
Też z tobą to niektóre oglądam.
Ja tutaj, yy, na Twoje pięć minut, ja tutaj yy, obstawiam, yy, ja lubię Pole. Oni, ludzie nie lubią Poli, ale ja lubię Pole. Ja obstawiam tutaj na Pole, ja lubię Pole, Pole jest super. To jest mo moja opinia. <coughs> Jezu, przepraszam, uważam, że Pola wygra. Um,
Mm,
dobra, jakie może być pytanie, Antek?
nie wiem.
No to wymyśl jakieś, no ja wymyślam wszystkie pytania, tak?
Mm, tak. Nie, nie wiem.
Kogo bardziej Leon lubi?
Y, <laughs> ja to może mnie.
No dlaczego ciebie? Leon to jest kolejny brat, tak? Bo jest... Dlaczego ciebie? No wypowiedz się, dlaczego ciebie?
Dlaczego mnie?
No tak.
Bo się ze mną bawi.
<coughs> Też tak uważam. Kogo bardziej Kuku lubi? Siostrzyczka ta taka malutka, taka fajna.
No,
Mm, oczywiście, że mnie bardziej lubi.
no mnie też bardzo lubi.
No ale mnie bardziej.
No, każdego się najbardziej lubi.
Bo ja z nią spędzam czas.
Ja też z nią spędzam. Ja w sumie dłużej, bo ja tam cały czas siedzę na dole.
Kto je bardziej zdrowo?
Nie,
Ale co ty poka- czemu, czemu zmieniasz tak jak ja? Oszukujesz.
nie, bo mi, mi, mi to
To jest oszustwo. Nie, ja się zdyskwalifikowałem już. Nie bawisz się.
bawię.
No nie bawisz się.
Bawię.
Nie bawisz się.
No skoro już zaczęliśmy ten film, to musimy go skończyć.
Nie, ja już go kończę w tym momencie.
E, nie.
Dobra, ale masz jakiś pomysł na pytanie na przykład, czy coś?
E, tylko jeden.
Kto uprawia więcej sportu? <laughs> Bez kitu. Ja nie, nie lubię sportu.
No.
Kto lepiej pływa? No tutaj ewidentnie...
Bo ja w ogóle nie umiem pływać.
No właśnie, co ty w kółku pływasz? Ja tu potrafię pływać tutaj. Ym...
No.
No właśnie. Kto jest wredniejszy? Tak, jesteś wredny bardzo. Dlatego cię nie lubię.
No wiem. Co?
Dlatego cię nie lubię.
No wiem.
Bo jesteś wredny. No. I co ty z tym zrobisz?
No nic co.
Mm, nie mam pomysłu na pytanie.
Mm.
Przepraszam w ogóle za mój głos, ale naprawdę czuję się okropnie. Dzisiaj w sensie no, no mam taki głos i trochę mi słabo. Dlatego takie filmy są ostatnio takie jakieś takie mniej energiczne, więc przepraszam was, kochani, za to. Yy, Okej, jakieś ostatnie dwa pytanka, co?
No może.
Kto lepiej dba o zwierzęta? No daj pierwszy.
No ja... Janek. Raczej.
Moim zdaniem chyba Antek. Albo nie ja. <laughs> Ja.
Ej, zmieniłeś.
Mi szybko zwierzęta umierają. Nie wiem, co jest nie tak ze mną. Miałem królika. Królik dostał straki i umarł. Nie wiem czemu. Żółwiowi zmiękła skorupka i umarł. Yy, miałem rybki jeszcze kiedyś. Miałem rybki.
Ja nie wiedziałem.
No bo ciebie wtedy jeszcze nie było w planach nawet. Dzieciaczku kidzie mały.
Aha.
No i co?
Nic.
Co ty, dwa tysiące piętnaście jesteś? Weź, człowieku.
Nie.
Dobrze. Kolejne, ostatnie pytanie chyba, już trzeba wymyślić.
No to może...
Kto słucha lepszej muzyki? Podsumowując, kurde. Podsumowując, jesteśmy ze sobą zgodni. Tak myślę.
Jeszcze nie... Ja mam jeszcze plan.
Jedno pytanie?
Mhm.
Jakie?
Kto jest gazem?
Ale to jest pytanie jednoznaczne. Nikt nie wie, o co chodzi i lepiej, żeby nikt nie wiedział, o co chodzi.
No.
No pierdzi po prostu o okropnie, jest obrzydliwy. Więc dobrze, kochani.
Chyba raczej pierdzielem.
Dobra, weź, człowieku, cały czas pierdzisz i już się... Tak można w ogóle pierdzić, człowieku. Dobrze, kochani.
Normalnie.
Oczywiście w dużym stopniu był to żart. Spokojnie, jesteśmy braćmi, tak? To są żarty. Czemu wyglądasz na wyższego? Widzimy się już jutro o godzinie szesnastej zero zero w kolejnym odcinku. Ale jestem zapryszczały. Pa, pa!